Nagrywa się.
Powiedzieć barela czy Lunar Barrel Rolla?
<laughs> Jak chcesz. Może być baryl po prostu.
Lunar,
W tytule zrobię taką nazwę.
Lunar Barrel Lunar Barrel Rolla. <laughs> To też nie jest łatwe do powiedzenia. Cześć. Dzisiaj nauczymy się Lunar Barrel Rolla, inaczej zwanego barrelem. Aby wykonać ten trik, najpierw musicie umieć trik Lunar, także jeżeli go nie umiecie, kliknijcie podlinkowane wideo. Jak już jesteśmy w tej pozycji, musimy ken wprowadzić w obrót linii podłużnej i zrobić obrót pełny, lub możemy też zrobić tylko pół obrotu, jednak będziemy się w tym filmiku uczyć pełnego. Aby wykonać pełny obrót barrela, musimy ręką zrobić ruch taki do boku i nie będzie to w tej płaszczyźnie prostopadłej do ziemi, tylko będzie w tej płaszczyźnie, co jest prostopadła do kena, który jest pochylony. Dlatego będzie to w płaszczyźnie kapów. Jak już zaczniecie wykonywać barrela, skupcie się na tym, aby ken nie pochylał się ani do tyłu, ani do przodu przy wykonywaniu obrotu, tylko żeby cały czas był pod jednym kątem. Będzie Wam wtedy dużo łatwiej złapać barrela. Pamiętajcie też o używaniu nóg, ponieważ do tego triku bardzo się przydają. W ten sposób. Barrela możemy robić w prawo, jak i w lewo. Zasada jest taka sama, tylko po prostu ruch po okręgu będzie bardziej w lewą stronę. W taki sposób.